Michałowice koło Krakowa, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina czwarta trzydzieści trzy. Przekaz numer tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nie gardzili nim, nauczyły się go rozpoznawać, a rozpoznawszy słuchali go, nie dajcie się zwieść jakimkolwiek mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej, mojej woli. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, ale też jestem Bogiem ze wszech miar sprawiedliwym, który potrafi upomnieć się o swoje. Wiem, że wielu z was upada na co dzień, a złe duchy nie dają wam spokoju. Rozumiem was i waszą słabość oraz to, że dość często upadacie skuszeni pokusą upadłego anioła. Wiem, że czas dla was bardzo szybko mija, bo musiałem go znacznie przyspieszyć. Nie mogłem pozwolić, aby czas biegł wolno, normalnie przebiegał jak dawniej, bo gdyby tak było, to nikt z ludzi nie zdołałby się zbawić. Uczyniłem to z przymusu i chęci dania wam możliwości zbawienia się. Chcę, aby każdy z was zechciał się trudzić dla swojego własnego zbawienia, jak też dla zbawienia innych osób. Im więcej trudu włożycie w ratowanie innych osób, tym mocniej będę działał na waszą korzyść, na wasze własne zbawienie. Trójca Święta posiada nieskończenie wiele Bożych przymiotów. Boży przymiot to cecha Bożego charakteru, Bożego działania, Bożego oddziaływania. Tak bardzo mnie smuci każdy wasz grzech, każdy wasz występek, każde wasze przewinienie, bo one tak bardzo oddalają was ode mnie, a ja was tak bardzo mocno kocham. Najdoskonalej, najpełniej kocham Jezusa Chrystusa, mojego boskiego Syna i Ducha Świętego. Tak samo kocha mnie i Ducha Świętego Jezus Chrystus, mój boski Syn, oraz tak samo kocha mnie i Jezusa Chrystusa Duch Święty. Tak wielka miłość może istnieć jedynie we wzajemnej relacji osób Bożych, ta Boża miłość tworzy sobą unię miłości trzech Bożych serc. Trójca Święta nie może okazać tak wielkiej miłości do ludzi i aniołów, bo nadmiar okazywanej miłości trwale mógłby uszkodzić was ludzi i chóry anielskie. Każdy, kto jest w niebie, nasyca się Bożą miłością do krańca swojej własnej pojemności ducha i duszy. Im więcej daję od siebie, tym więcej mam, tym więcej posiadam.
Tak jest nie tylko z Bożą miłością, tak jest z każdym innym Bożym darem, Bożym przymiotem. Jestem Bogiem bardzo cierpliwym i wyrozumiałym, oznacza to, że nie zraża mnie do was wasza słabość, wasza ułomność. Ja wiem o was zupełnie wszystko, doskonale widzę każdy wasz stan, każdą wyrażaną i ukrywaną emocję, każde drgnienie waszego serca. Najbardziej smuci mnie wasz grzech, wasz występek, najmocniej gdy jest czyniony dobrowolnie z pełną świadomością czynu, bez przymusu. Słabość człowieka usprawiedliwia go, łagodzi działanie świętej, Bożej sprawiedliwości. Jedynym kryterium mojego przebaczenia każdemu człowiekowi jest wasz doskonały żal za grzechy. Niestety, grzech czyniony świadomie i z premedytacją zazwyczaj czyniony jest z wielką pychą. Im więcej jest w was pychy, tym wy stajecie się bardziej butni, hardzi, nieprzyjemni. To maksymalne nasycenie pychą sprawiło, że upadli aniołowie nie potrafią żałować za grzechy, nawet widząc swój ciężki potępiony los. Jestem Bogiem czystym, bez skazy, bez jakiejkolwiek ułomności czy słabości. Najmocniej pod każdym możliwym względem do Trójcy Świętej upodobniła się Maryja, a także wszystkie chóry anielskie. Człowiek po upadku pierwszych prarodziców udoskonala się całe życie, lecz do doskonałości dochodzi dopiero w niebie. Wyrozumiałość moja jest wielka, ogromna, lecz święta, Boża sprawiedliwość nie pozwala wam przybliżyć się do mnie nieczystymi, niedoskonałymi, bo wasz zły stan, przy przybliżeniu się do Trójcy Świętej mógłby was unicestwić, a Trójca Święta tego nie chce. Czym jest święta, Boża sprawiedliwość? To całkowicie doskonały osąd, to pełne stanięcie w całej prawdzie, takiej bez jakiegokolwiek fałszu i obłudy. Ten Boży przymiot zawsze odkrywa prawdę, taką jaka ona jest, zawsze osądza sprawiedliwie, uczciwie, bez krętactwa. Wszelkie Boże przymioty nie są same, samotne, nie działają pojedynczo, zawsze działają razem, łącznie z innymi Bożymi przymiotami. Boża sprawiedliwość działa z Bożą miłością, cierpliwością, surowością i łagodnością jednocześnie. Święta, Boża sprawiedliwość potrafi wymóc na każdym odpowiednie, ale właściwe działanie. Boża sprawiedliwość zawsze działa z Bożą mocą, która jest tak mocna, że potrafi zmusić do czegoś nawet Bożą osobę. W praktyce doskonale widzę każde, nawet najmniejsze zło, każdy zły zamiar i intencję. Upadli aniołowie mieli pełne poznanie na swoim poziomie, lecz ich grzech i upadek nastąpił z ich pełną świadomością czynionego zła.
Ich bunt nastąpił w wyniku ich wielkiej, przepastnej pychy, która osiągnęła poziom krytyczny. Siła tego grzechu nie pozwala upadłym aniołom na zmianę jakiejkolwiek decyzji. Ich wolna wola okrzepła w złu, wybrała bunt. Od chwili podjęcia swojej niefortunnej decyzji nie chce dobrowolnie pełnić woli Bożej, Bożych poleceń, chce być samodzielna, niezależna. Każdy, kto w jakikolwiek sposób oddala się od Trójcy Świętej, staje się demonem, aniołowie stali się demonami anielskimi, ludzie potępieni demonami ludzkimi. Stan wiecznego potępienia jest stanem wiecznym, takim bez możliwości powrotu. Potępiony człowiek, ani anioł nie może zbyt długo przebywać poza piekłem, bo tylko w tym miejscu ich byty są stabilne. Poza piekłem stają się narażone na unicestwienie, mogą ulec rozpadowi, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Paradoksem jest, że tylko poza piekłem demony nie cierpią tak mocno jak w nim, lecz stan ten jest dla nich destrukcyjny, dlatego co jakiś czas zmuszam ich do powrotu do piekła, aby ich byt nie uległ rozpadowi. Tylko w piekle Trójca Święta działa w minimalnym zakresie, on służy tylko podtrzymaniu tych bytów w istnieniu, oraz by każdy cierpiał jedynie to, na co zasłużył. Trójca Święta ma wystarczająco dużo siły i mocy, aby wymóc siłą na całym piekle posłuszeństwo. Demony nie mogą dręczyć potępianej duszy udrękami, na które nie zasłużyła. Każda dusza ludzka i każdy duch anielski ma niejako wbudowane mechanizmy blokujące niesprawiedliwe działanie w piekle. Niesprawiedliwości doznają jedynie ludzie żyjący na ziemi od innych ludzi. Trójca Święta, będąc w niebie, wszystko i wszystkich kontroluje, działa odpowiednio, gdy zachodzi taka potrzeba, potrafi wymóc na każdym demonie cokolwiek zechce, gdy zachodzi taka potrzeba, nie zbliżając się do nich. Byt ludzi i aniołów jest bytem wiecznym, wiecznie trwającym. Trójca Święta zawsze ma możliwość oddziaływania na każdą duszę i anioła, nawet na tych potępionych. Nawet w piekle każdy, kto tam jest, musi słuchać każdego Bożego rozkazu. Aniołowie nieba zawsze słuchają Bożych rozkazów i poleceń z wielką atencją, z wielką miłością, z chęcią wypełniają każdy nawet najmniejszy rozkaz i polecenie. Ci, co upadli, też słuchają, nie mają innej możliwości, ale czynią to z nienawiścią i wielką niechęcią, lecz nic nie potrafią z tym zrobić, zawsze muszą wykonywać to, co chce Trójca Święta. Moc Boża nie pozwala na brak posłuszeństwa Bożym rozkazom i nakazom upadłym aniołom i duszom potępionym. Wola każdego potępionego człowieka i anioła okrzepła w złu, wybrała maksymalne oddalenie się od Boga, a tam gdzie nie ma Boga, tam zawsze jest jego skrajna odwrotność, tam zawsze jest piekło.
Żaden potępiony człowiek lub anioł nie może zbyt długo przebywać poza piekłem, bo tylko w nim ich byty są stabilne. Gdy zbyt długo przebywają poza piekłem, narażają się na unicestwienie, mogą ulec rozpadowi, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Trójca Święta nie musi używać siły fizycznej, to działa tylko na stworzoną materię. Trójca Święta działa siłą woli. Gdy którakolwiek osoba Boża mówi, albo pomyśli, a czyni to z mocą, wówczas wystarczy nawet tylko sama myśl, która się pojawi w umyśle osoby Bożej, a to co chce, aby się zrealizowało, stało, natychmiast się realizuje, nie ma możliwości, aby się nie zrealizowało. Wszelkie byty materialne i nieożywione, jak świat roślin i zwierząt, a także to co zostało ożywione tchnieniem moich ust, czyli byty anielskie i ludzie, wszystko co istnieje zostało skonstruowane przeze mnie z użyciem Bożej materii, poza tym nic nie istnieje. Cała Trójca Święta ma rzeczywistą moc nad każdą oderwaną od siebie cząstką Bożej materii. Oderwana Boża materia nie zubaża osób Bożych, niczego nie ubywa Trójcy Świętej. Trójca Święta może rządzić i przekształcać do woli wszystko, co zostało stworzone. Każdy atom Bożej materii słucha tego, od kogo pochodzi, nie ma możliwości, aby nie słuchał. Wszystko poza ludźmi i aniołami będzie zmienione, przetworzone, a na końcu wszystko, co zbędne i niepotrzebne, będzie wchłonięte przez Trójcę Świętą. Na wieki zostaną byty, które otrzymały ode mnie tchnienie życia, te nigdy nie mogą być skasowane, wchłonięte przez nas, one zostaną na wieki tam, gdzie trafiły, zbawieni i aniołowie będą na wieczność szczęśliwi w niebie, demony i potępieni ludzie na wieczność w piekle. Trójca Święta nie powierzy zbawionemu człowiekowi tego, co powierza aniołom, bo każda dusza ludzka, oprócz duszy Maryi, nie jest w stanie zrealizować tego, co może zrealizować któryś z aniołów. Zbawiona dusza ludzka nie może utrzymać mocy Bożej niezbędnej do wykonania zadania z powodu zbyt małej pojemności duszy człowieka. Z ludzi tylko Maryja ma możliwość wykonania każdego zadania i przez pewien czas utrzymać powierzoną jej moc Bożą. Powierzenie mocy Bożej Maryi nie czyni z niej Boga. Dusza Maryi ma wystarczająco dużą pojemność, aby mogła wykonać bez przeszkód każde powierzone zadanie, rozkaz. Poza nią, tylko chóry anielskie są w stanie zrealizować każde zadanie, które zostanie im powierzone. Dusze wszystkich zbawionych cieszą się wiecznym szczęściem i radością, mogą się nadal modlić, czyli rozmawiać z Bogiem, zawsze mogą o coś Boga prosić, mogą działać cuda i znaki mocą Bożą wobec ludzi żyjących na ziemi.
Wszelkie cuda, które czynią, nie czynią ich sami, to działają osoby Boże, bo na słowo wypowiedziane przez Trójcę Świętą lub nawet pomyślane dzieje się to, co my chcemy i nie ma jakiejkolwiek możliwości, aby się to nie stało, czego chce i pragnie wola Boża, nawet wykorzystując ludzi, dla ludzi. Wola Boża jest nad wolą każdego człowieka i anioła. Tylko Boża wola może zmusić wolę każdego człowieka i każdego anioła do wykonania czegoś, tej mocy nie ma wola człowieka i wola anioła, ci mogą decydować jedynie o sobie. Trójca Święta szanuje każdy wybór woli człowieka i każdego anioła, akceptuje każdy ich dobrowolny wybór. Chóry anielskie raz dokonały wyboru, to była ich próba. Ci, co źle wybrali, zgrzeszyli, zostali przez ten wybór wiecznie potępieni. Ci z nich, którzy wybrali dobrze, są dalej w niebie i z miłością słuchają każdego nawet najmniejszego polecenia i rozkazu Bożego. Wybór człowieka trwa przez całe jego życie na ziemi, a to jest z kolei próbą dla niego. Każdy żyjący na ziemi człowiek może ułatwić sobie życie i funkcjonowanie, oddając siebie samego i wszystko w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej. Co to daje? Każdy człowiek, który się oddał w Bożą niewolę, nadal może nią dysponować, nadal może dokonywać swoich wyborów, lecz to Trójca Święta kontroluje tę duszę i ma możliwość zmuszenia takiej osoby do zmiany jej decyzji. Boża wola nigdy nie zaczyna od razu oddziaływać brutalnie na wolę człowieka, zawsze zaczyna łagodnie, zwykłymi upomnieniami, zwykłym, codziennym oddziaływaniem. Ma o wiele lepiej każdy, kto słyszy głos Boży, ten wie, co mówi Trójca Święta i może o wiele szybciej odpowiednio zareagować. Człowiek, który nie ma tego daru, jest upominany wstrzymaniem na czas do opamiętania Bożego błogosławieństwa, pojawia się seria chorób i niepowodzeń, seria złych zdarzeń. Normalnie też zdarzają się człowiekowi pojedyncze przykre zdarzenia, sytuacje, to jest zwykłe, życiowe doświadczenie, oczyszczające was z grzesznych naleciałości. Zechciejcie zauważyć fakt, że Boże upominanie utrzymuje złe zdarzenia przez dłuższy czas, które trwają nieprzerwanie, jest przez to wyraźnie odczuwalny brak Bożego błogosławieństwa. Chcąc sobie pomóc, czyńcie codziennie wieczorem solidny rachunek sumienia, ale nie zdawkowo, po łebkach, czyńcie to uczciwie, Trójca Święta natychmiast wam pomoże wychwycić, co było nie tak, pomoże wychwycić wszelkie zło, które w danym dniu zostało uczynione przez was. Zdając sobie sprawę ze swojego błędu, ze swojego przewinienia, macie szansę się opamiętać, nawrócić, zaprzestać czynienia zła. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą.
Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie. Nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Zawsze wszystko ochotnie przyjmujcie z Bożej ręki, w pełni zgadzajcie się z wolą Bożą, nawet, a może zwłaszcza wtedy, kiedy się to wam nie podoba. Proście Boga tylko o to, co wam jest niezbędne, konieczne do życia i działania. Zaufajcie prowadzeniu Ducha Świętego i Maryi, nie musicie niczego się obawiać, bo Trójca Święta i Maryja sami wszystkim chętnie się zajmą. Tylko zaufajcie i zawierzcie nam wszystko. Czy stać jest was na to? Chcę wam pomóc, chcę was prowadzić, tak jak dobry ojciec lub matka prowadzi swoje dziecię za rękę, czy mi na to pozwolicie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Kto z was jest w stanie mnie choć trochę pokochać? Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec. Ogłoszenie. Modlitewniki Żywego Płomienia, wydanie dwutomowe o objętości ponad siedemset stron, w cenie czterdzieści sześć złotych za jeden komplet, poświęcone w rycie łacińskim przez egzorcystę można zamawiać pod telefonem pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem u pani Haliny Szustak, która udziela informacji w dni robocze i wysyła od jednego do dwóch kompletów. Zamówienia na większe ilości proszę składać bezpośrednio w drukarni do pani Magdaleny, telefon sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto.